Byłam osobą, która przyrzekła sobie, że nie pójdzie nigdy na terapię. I biorąc pod uwagę moje pierwsze doświadczenia z psychologami, to myślę, że nie ma się co dziwić, ponieważ były one beznadziejne i totalnie książkowe, jeśli chodzi o to, jak nie pomagać innym w kryzysie psychicznym. Pierwszy raz w ogóle zasięgnęłam pomocy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To był jakiś środek pandemii, wiecie, wszyscy siedzą w domu, nie wiadomo, co się stanie ze światem. My mamy bardzo dużo pracy, bo okazało się, że jak ludzie siedzą w domu, to też ćwiczą. No i Codziennie Fit, mój kanał z treningami się bardzo rozrastał, więc ja nagrywałam treningi, robiłam live'y, bardzo, bardzo dużo się działo. I w tym całym chaosie ja czułam się non-stop smutna. Czułam się smutna, bardzo często płakałam, nie mogłam zasnąć, budziłam się w nocy i po którymś tygodniu i po rozmowie z przyjaciółką i mężem stwierdziłam, że dobrze, niech będzie, pójdę do psychologa, może mi jakoś pomoże w tym wszystkim, chociaż mówiąc szczerze, w głębi duszy niezbyt w to wierzyłam. Nie wierzyłam w to, bo już w szkole, jak i potem na studiach miałam małą styczność z psychologami i nie wspominam tego dobrze. To nie były, <laughs> to nie były jakieś super udane spotkania, w związku z tym byłam bardzo negatywnie nastawiona też teraz. No, że była pandemia, to wszystkie konsultacje odbywały się online, więc ja sobie przez znanego lekarza, wiecie, prześledziłam wszystkich psychologów w Polsce, wybrałam sobie jednego, umówiłam się na wizytę, no i połączyłam się za pomocą tam Skype'a, czy Google Meets, czy czego tam innego. E, I to było spotkanie, na którym odkryłam, że ja mam nieskończony limit łez. Płakałam praktycznie przez całą godzinę. Jak już zaczęłam gadać, to po prostu wszystko we mnie, ze mnie wypłynęło, co było dla mnie bardzo dziwne, bo ja ogólnie nie jestem osobą, która się bardzo otwiera i wszyscy znajomi wiedzą, że nie mówię tak często o swoich problemach, mimo tego, że w internecie pokazuję dużo, to jednak w swoich prywatnych sprawach jestem skryta, więc to było dla mnie taki duży krok do przodu w ogóle, nie? Że łączę się z kimś online i w ogóle mu opowiadam jakieś rzeczy, które siedzą mi w głowie, więc cały czas płakałam i ta pani, która prowadziła te pierwsze spotkanie, ona była przemiła. Przemiła, słuchajcie. Mam jakieś wrażenie, że do tego tematu potrzebna jest herbata. Była kompletnie przemiła, e, wydawało mi się, że mnie rozumie, wiecie, że wszystko będzie dobrze i miałam takie poczucie pod koniec tej wizyty, że kurczę, chyba się myliłam, chyba rzeczywiście są fajni psychologowie na tym świecie i że rzeczywiście widzę, że ktoś mi może pomóc. No więc ja taka ucieszona pod koniec e, tej wizyty online mówię do niej, to w takim razie chciałabym się umówić na kolejne sesje i rozpocząć proces terapii. No i wtedy nastąpił ząg, ponieważ pani mi powiedziała, że fajnie, fajnie, ale ona nie ma terminów i w ogóle nie przyjmuje na terapię. Czajcie to. Czyli ja, osoba, która w ogóle nie chciała iść, w kryzysie jakimś tam psychicznym, idzie, a właściwie łączy się online z obcą osobą do której nie ma zaufania, mimo tego robi krok naprzód i mówi o swoich problemach, płacze, uzewnętrznia się, ta osoba słucha ją przez godzinę i w ogóle przyjmuje tą pierwszą wizytę, po czym mówi, że nie ma miejsc i że terapii nie będzie. Dla mnie to był po prostu jak cios w samo serce i strasznie mnie to rozwaliło. Strasznie mnie to rozwaliło. Potem miałam nieprzespane noce, bardzo dużo takich emocji w sobie, które gdzieś tam ktoś otworzył, a nie zamknął tego tematu. I pomyślałam sobie wtedy, że nie będę w ogóle tego próbować, to nie ma sensu, nie ma co im ufać, po prostu psychologowie robią wszystko źle. Widzicie, taki bunt. No, ale sytuacja się moja nie poprawiała, więc po namowach jeszcze Patryka stwierdziłam, że dobrze, pójdę stacjonarnie i upewnię się, że ta osoba, do której idę, ma wolne terminy. No i tak się stało, umówiłam się tutaj stacjonarnie we Wrocławiu i poszłam na pierwszą wizytę. Pamiętam do tej pory, że ta wizyta, ten gabinet był w takim nowym, nowobogackim osiedlu we Wrocławiu, mieszkanie przerobione na gabinet, ja sobie weszłam i wszystko było jak w filmie. Wiecie, dwa duże fotele, takie uszaki, stolik, na stoliku chusteczki i ta pani siedząca z taką podkładką, mówię, kurde, jest normalnie jak w filmach i serialach, to rzeczywiście tak wygląda. No i zaczęliśmy te pierwsze spotkanie. To był jeden z najgorszych momentów mojego życia. Nigdy chyba nie czułam się aż tak niezrozumiana, jak właśnie w trakcie tej wizyty, ponieważ cokolwiek ja bym nie powiedziała, pani psycholog miała już na to teorię, diagnozę i mówiła, dlaczego tak jest. I nawet kiedy ja jej, ja jej mówiłam, słuchajcie, że tak nie jest, albo tak nie czuję, albo w ogóle nie mam takich myśli, to ona się upierała i wkręcała mi, że ja się mylę, a ona ma rację i ona wie lepiej, co jest w mojej głowie i co ja sobie myślę, co ja czuję. Pamiętam, że w ogóle y, ja jestem osobą, która nie lubi konfliktów, więc w trakcie oczywiście nic nie powiedziałam, ale wyszłam. Pamiętam, że weszłam bardzo szybko do samochodu, zamknęłam się i zaczęłam płakać. I to był płacz ze złości, że znowu się otworzyłam przed kimś, znowu spróbowałam, a ten ktoś nie dość, że marnuje mój czas, e, emocjonalnie mnie to gdzieś tam żyłuje, to jeszcze wmawia mi rzeczy, które nie są prawdziwe, więc wtedy pamiętam sobie, obiecałam, że nigdy więcej, próbowałam dwa razy, mam to już kompletnie w dupie, to nie jest dla mnie i <laughs> może dla kogoś to działa i w ogóle zawsze tak, wiecie, mówiłam, że fajnie jest sięgnąć po pomoc, ale wydawało mi się, że mi to w życiu nie pomoże. No i tak było przez długi czas. Mój czajnik ma taką tendencję, że oprócz tego, że ma gwizdek, to jeszcze pyka, jak robi herbatę. I robi ją bardzo wolno.
Powiem szczerze, że po tych wszystkich doświadczeniach mi się wydawało naprawdę, że terapia to jest jakiś scam, że ludzie tam po prostu idą i płacą po to, żeby ktoś ich wysłuchał, ale że to raczej jest takie śliskie. Śliskie, ponieważ wszystkie moje doświadczenia były negatywne i naprawdę na kilka lat porzuciłam tą kwestię aż do tamtego roku, kiedy byłam na wizycie u mojego lekarza w sprawie moich zaburzeń lękowych. No i on powiedział coś takiego, że już jakiś czas się leczymy farmakologicznie, że teraz już jestem w miarę stabilna i fajnie byłoby zacząć też terapię, żeby sobie zacząć radzić także bez leków. No i ja wtedy sobie pomyślałam, pff, nie ma szans. <laughs> Nie ma szans. No ale nie ukrywam, że ta myśl gdzieś we mnie rosła, no bo powiedział to lekarz, więc mówię, pomyślę o tym. Chociaż oprócz tych moich negatywnych doświadczeń związanych z terapią, miałam też takie swoje przekonania, na przykład to, że zaobserwowałam, że bardzo dużo osób po terapii robi się bardzo egoistyczna i tłumaczy to wszystko terapią. Wiecie, że oni są najważniejsi, zawsze ma być na ich, tak jak oni mają, ym, oni chcą zrobić, tak jak oni czują i uczucia innych ludzi oraz to, co e, inni mogą chcieć, jest nieważne. I ja się trochę bałam też, że jeśli już zacznę ten proces terapeutyczny, to też zamienię się w taką osobę, która po prostu patrzy tylko na siebie i na nikogo innego, no bo takie gdzieś widziałam em, zmiany w osobach, które tą terapię przeszły. Oprócz tego gdzieś myślałam sobie też o tym, że przecież mogę sobie sama z tym poradzić i sama to ogarnąć, że jestem w miarę taka świadoma, czytam sobie jakieś książki na ten temat i jestem w stanie to ogarnąć, bo bardzo, bardzo, bardzo nie chciałam znowu iść, powiedzieć czegoś o sobie i znowu zostać albo odrzuconą, albo źle zrozumianą, albo po prostu wkurzoną na cały świat. Więc to we mnie bardzo długo rosło. Aż w pewnym momencie stwierdziłam sobie, że zrobię eksperyment. To znaczy, dam sobie rok, będę chodziła regularnie i jak po roku uznam, że to jest kompletnie bez sensu i potwierdziło wszystkie te moje przekonania, to dam sobie na resztę życia z tym spokój. No i tak to się w czerwcu rok temu zaczęło. Znalazłam sobie terapeutkę online i pierwsze kilka sesji zrobiło na mnie ogromnie dobre wrażenie, bo nie było tak jak poprzednio, więc lepiej się dogadywałam z tą panią, e, wydawało mi się, że rzeczywiście to, co mówi, jest sensowne i gdzieś tam zaczęłam widzieć jakieś takie światełko w tunelu, aż do pewnego momentu, jak zaczęliśmy robić zadania. Bo wyobraźcie sobie, że w terapii zaburzeń lękowych często daje się różne narzędzia, które mają pomóc w tym, żeby tego lęku nie było albo żeby go w jakiś sposób zmniejszyć. I jednym, jednymi z tych narzędzi są właśnie zadania.
Na przykład myślę sobie o czymś i się czymś martwię, więc wypisuję sobie em, rzeczy, które prawdopodobnie się zdarzą, które zdarzą się w najgorszym możliwym scenariuszu i te, które mogą zdarzyć się w najlepszym możliwym scenariuszu i potem obiektywnie próbuję sobie powiedzieć, ok, które są najbardziej prawdopodobne i to troszkę ten lęk zmniejsza. I to było dla mnie na początku nie do przeskoczenia. Nie do przeskoczenia, bo te wszystkie ćwiczenia wydawały mi się głupie, dlatego że miałam wrażenie, że mój mózg wie, że ja go próbuję oszukać. Że on wie, że ja sobie spisuję te argumenty, on wie, że to jest jakby ćwiczenie sztuczne i to mi nic nie daje w kontekście tego stresu. I na początku rzeczywiście tak było, że ja to robiłam bez przekonania, to mi nic nie dawało i sobie pomyślałam, ale lipa. No ale rok przede mną, więc trzeba było mimo wszystko się na tej terapii pojawiać. Zabawne jest to, że to jest mój ulubiony kącik w domu i podświadomie zmieniałam różne kadry, zaczynałam ten film od nowa i koniec końców wylądowałam znowu tutaj, bo tutaj czuję się mega bezpiecznie. Ja tu spędzam bardzo dużo czasu i to nie dlatego, że kanapa jest niewygodna, bo jest bardzo wygodna, ale jakoś w tym kąciku czuję się taka bezpieczna. Ja tu sobie siadam, jak w wolnym czasie, czytam książkę, gram w Baldur's Gate trzy i po prostu spędzam tutaj miło czas i chyba to mi się tak dobrze, bezpiecznie kojarzy, więc stwierdziłam, że to jest dobre miejsce na to, żeby opowiedzieć o swoich wnętrznościach i swoich prywatnych sprawach. I nie wiem dokładnie, w którym to było momencie, ale był taki moment, że czułam się naprawdę gdzieś tam źle, czułam się zestresowana, miałam te swoje myśli, które się odpalały i sama z siebie było to tak ym, nieprzyjemne uczucie, że chcąc się go pozbyć, sama z siebie sięgnęłam po te zadania od terapeutki. Mówię, dobra, już próbuję wszystkiego, wiecie, tonący brzytwy się chwyta, zróbmy to, mimo tego, że gdzieś tam mnie to nie przekonuje. No i zadziałało. Zadziałało i ja też zauważyłam, że coraz częściej zaczynam po te narzędzia sięgać, coraz częściej robię to bardziej tak naturalnie, a nie dlatego, że się zmuszam. I że rzeczywiście widzę jakiś efekt. Więc to było takie pierwsze moje, mm, takie pierwsze moje odkrycie właśnie, że po tych kilkunastu tygodniach coś się zaczęło dziać, rzeczywiście to może mieć sens. No i przez jakiś czas było różowo i cudownie, aż do momentu, kilka miesięcy temu, kiedy miałam wrażenie, że ciągle, wiecie, chodzę na te spotkania, już tam jakiś progres zrobiłam, ale w pewnym momencie wszystko stanęło i ja zaczęłam się łapać na tym, że znów ląduję w sytuacjach, w których jestem wcześniej, w których byłam wcześniej, że jakby nic się tutaj w tym kontekście nie zmienia. I to było coś, co mnie bardzo zdołowało, a nie ułatwiało tego wszystkiego to, że miałam wrażenie, że z każdą wizytą ja się dowiaduję kolejnych rzeczy, które są we mnie nie tak.
I to było bardzo dołujące, bo sobie myślę, okej, odgrzebię się z tych zaburzeń lękowych, a tu jeszcze trzeba to, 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 to i tamto. I jeszcze pięćdziesiąt tysięcy rzeczy, którym trzeba się zająć. I sobie pomyślałam, gdybym tego nie rozgrzebała i gdybym tego em, nie badała, to bym nie musiała się tym zajmować, nie? Żyłam już jakoś trzydzieści lat, więc bym resztę też przeżyła i bez tego. Więc to był taki moment, w którym rzeczywiście gdzieś tam podupadła mi motywacja i też wydawało mi się, że to nie do końca ma sens, więc z takim małym przekonaniem chodziłam na te kolejne sesje. I też z małym przekonaniem wprowadzałam jakieś zmiany, tak z perspektywy czasu teraz widzę, że niby wiedziałam, że coś robię źle, ale nie do końca gdzieś tam była różnica potem w moim zachowaniu. I w pewnym momencie ten kryzys doszedł do takiego momentu, że w trakcie terapii ja po prostu to powiedziałam, że jak widzę jeszcze różnicę w tym stresie, w tych lękach, to jeśli chodzi o te inne aspekty, nad którymi pracujemy, to jest ciągle tak samo, że ja mam wrażenie, że to jest sytuacja bez wyjścia, tego się po prostu, mnie się po prostu nie da uratować, yy, jestem skazana na takie życie i to jest mega dołujące. No i wtedy terapeutka mi powiedziała coś takiego, co ym, bardzo mocno mnie uderzyło, ale to dobrze, bo powiedziała, jak ma się coś zmienić, jeśli ty nic w tym nie zmieniasz, jakby to ty lądujesz dalej w tej samej sytuacji. No i ja sobie pomyślałam, o nie, o nie, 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 to świat sprawia, że ja jestem w tej sytuacji, ja nie mogę z tym nic zrobić. No i ona powiedziała, że się nie zgadza. <laughs> I rzeczywiście jest tak, że czy na pewno to otoczenie i świat sprawia, że ja gdzieś tam ląduję w jakiejś sytuacji, czy to jednak jest to, że ja się znów w tej sytuacji znajduję ze swojej własnej winy. I na początku rzeczywiście byłam trochę zła, a potem dało mi to do myślenia i pomyślałam sobie, że jest w tym dużo prawdy. Że głupio jest robić ciągle wszystko od nowa i myśleć, że coś się zmieni. I że oczekiwałam chyba, że świat się zmieni albo że zwalę wszystko na, na otoczenie czy na coś innego, a prawda jest taka, że to ja podejmuję swoje decyzje. No i to było bardzo bolesne, ale bardzo, bardzo potrzebne. To była dla mnie taka terapia szokowa i po tym momencie bardzo dużo rzeczy się zmieniło i bardzo dużo rzeczy poprawiłam, bo zaczęłam rzeczywiście więcej pracy wkładać w to, żeby coś się zmieniło. Zaczęłam robić te zadania domowe z terapii nie na ostatnią chwilę, zaczęłam myśleć o tym, jaką decyzję podejmuję. I jeśli już nawet znajdowałam się znowu w jakiejś sytuacji, która mi się nie podoba, to nie myślałam sobie, o nie, to jest bez wyjścia, no i tak po prostu jest, takie jest moje życie, tylko zaczęłam myśleć, okej, dlaczego znowu się tu znalazłam? Co takiego zrobiłam znowu, że jest tak samo, jak było? Więc to dało mi taką pewną analizę i sprawiło, że rzeczywiście coś zaczęło się zmieniać.
Dodatkowo, oprócz tego zaczęłam zauważać w tych ostatnich tygodniach roku terapii, że cała zaczynam się w jakimś sensie zmieniać, bo przez to, że gdzieś tam gadamy o tych emocjach, gadamy o uczuciach, to ja też więcej o tym myślę, analizuję też to, jak się inni ludzie zachowują, jakie są moje relacje, czy znowu nie wchodzę w jakiś taki sam schemat. I to mi dało taką dużą świadomość, która powoduje, że troszkę inaczej podchodzę do życia i podejmuję inne decyzje. I żeby nie było, żeby nie było, nie jest tak, że całe moje życie się zmieniło i teraz wszystko jest inaczej i po prostu, wiecie, sytuacja się odwróciła o sto osiemdziesiąt stopni. Nie. Bardzo często znowu ląduję w tej samej rzece i robię dokładnie to samo, ale przynajmniej teraz czasami sobie myślę, okej, to dlatego, że zrobiłam coś tak, jeśli nie chcę znowu wylądować w tej samej rzece, to muszę zrobić coś inaczej i to robię. Więc to jest rzeczywiście, mam wrażenie, że terapia po prostu dała mi troszkę taki insight, jeśli chodzi o moje emocje i uczucia i dlaczego ja się czuję w określony sposób albo robię jakieś określone rzeczy. Ale to nie jest tak, że po tym roku magicznie wszystko się zmieniło, ja jestem inną osobą i po prostu wszystko już robię tak, jak powinno być i idealnie. To jest cały czas praca, która często nie wychodzi, bo często jednak wracam do rzeczy, które znam i znowu sytuacji, które gdzieś tam robię, ale przynajmniej teraz mam tego świadomość i trochę łatwiej się z tego wygrzebać, trochę łatwiej zrobić coś inaczej niż do tej pory, więc pod tym względem myślę, że ten rok dał mi dużo i chyba mogę stwierdzić, że eksperyment się udał, ale roboty jest jeszcze naprawdę dużo. Jeśli zastanawiacie się, czy terapia działa, czy to daje jakiekolwiek efekty, to ja myślę, że odpowiedź nie jest zero-jedynkowa i to nie jest, że działa albo nie działa, tylko że to zależy i to bardzo mocno nie tylko od was, ale od tego, na co traficie. Czy terapeuta będzie dobry? Czy będzie taki, jakich ja spotkałam na początku swojej drogi? Czy na przykład wasz stan nie wymaga też farmakoterapii, bo to bardzo pomaga. Jeśli leki stabilizują trochę ciebie, no to łatwiej ci jest też pracować na terapii. To zależy od tego, ile pracy w to włożycie. Czy rzeczywiście będziecie robić to, o czym mówicie na terapii, czy cały czas grzebać się w tym samym bajorze i się dziwić, że się nic nie zmienia. I ja myślę też, że oprócz tego na pewno ważną kwestią jest to, jaka to jest terapia. Jak pewnie się domyślacie, są różne rodzaje. Poznawczo-behawioralna to jest taka, która jest najbardziej naukowo sprawdzona i to mnie też do niej przekonało, że po prostu są dowody na to, że to działa. I biorąc pod uwagę wybór terapeuty i wybór terapii, na pewno bym zwróciła na to uwagę, bo dla mnie to jest istotne, żeby coś było Hmm, jakby to powiedzieć? Żeby mądre głowy, które badają ludzi, powiedziały, że to na przykład <laughs> działa, albo nie działa, albo nie wiadomo, czy działa, bo tak czasami też z niektórymi nurtami bywa. No i jak z każdym eksperymentem bywa, tak i z tym pojawia się na koniec pytanie, co dalej? W moim przypadku jest jeszcze troszkę rzeczy, nad którymi chcę popracować, więc na pewno ta terapia będzie jeszcze troszkę trwała, ale z perspektywy czasu, gdybym mogła powiedzieć coś sobie, wahającej się, czy w ogóle zacząć, to powiedziałabym jej: Marta, warto, nie jest to łatwe, dużo będziesz płakać, nie będzie tak, że to jest magiczny przełącznik, który sprawi, że nagle twoje życie się zmieni, ale jeśli włożysz w to trochę pracy i poznasz siebie, to życie będzie trochę łatwiejsze i problemy będą troszkę mniejsze. No i słuchajcie, skończyła mi się praktycznie herbata i to jest chyba wszystko, co chciałam powiedzieć o tym moim roku terapii. Nie spodziewałam się tego, że taki będzie <laughs> wniosek i myślałam, że po prostu dam sobie spokój, ale teraz gdzieś tam widzę w tym głębszy sens, widzę, że to mi poprawia jakość życia i dlatego mogę powiedzieć właśnie, że eksperyment się udał. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do następnego razu. Pa!